Dzień dobry kochani, witam Was w niedzielę dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słoneczko wstaje, także postanowiłem jeszcze dla Was, dopóki jestem, a jestem tutaj od wtorku dwudziestego trzeciego września do trzydziestego, nakręcić Wam jeszcze strefę basenową, jak to wygląda. Więc zacznijmy może od basenu dla dzieci. Postanowiłem nakręcić to z rana, gdyż nie ma tyle ludzi i można dokładnie podzielić się z Wami materiałem. Tu nie jest głęboko, dokładnie leżaki dla rodziców, którzy chcieliby popilnować swoje dzieciaki. Tutaj jest dokładnie pięćdziesiąt centymetrów. Nie za duża zjeżdżalnia. Tutaj podczas dnia, yy, jeszcze są, no tryskają tutaj wody z tych tutaj w ziemi, jak widać. Basen nie za duży w tym okresie, jak zauważyliśmy, to nie ma dużo dzieci, wiadomo, wrzesień. Tak to wygląda. Tak jak mówiłem wcześniej, jestem tutaj do wtorku, do godzin porannych. Także jeśli ktoś by miał jeszcze jakieś uwagi albo chciałbym, żeby coś nakręcił dla niego, to proszę dać znać. Teraz pójdziemy na kolejny basen.